Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, kochani.
Witam was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj robimy girlfriend tag. To jest moja dziewczyna, naćpana artystka. Też ma takie futerko na głowie, tak samo jak ja. I jest bardzo urocza i kochana, tak?
Tak, tak, tak.
Kochamy się, tak? Kochamy się.
Tak, bardzo się kochamy.
Jak się kochamy? Jak się kochamy? Mów.
Tak bardzo mocno.
Mocno?
Bardzo mocno.
Najmocniej na świecie?
Tak, tak.
Cudownie. Fantastycznie. Przygotowałem tutaj teraz pytania, na które będziemy odpowiadać, tak? Które dotyczą naszego związku. Uwaga. Widzisz pytania, tak? No, doskonale.
Tak, tak, widzę.
<laughs> Dobrze. Jest tak. Jak długo jesteśmy razem, powiedz mi?
3 miesiące.
3 miesiące, ale to tak jakbyśmy byli 3 lata, prawda?
Tak, tak, tak.
Masakra, to jest po prostu... My tak się dobrze znamy, prawda? Mhm.
Tak, tak.
<laughs>
To naprawdę wspaniałe uczucie. Najwspanialsze na świecie.
No. A ciekawe, kiedy Polaczek zrobi ze swoim boyfriend tag. Ale oni tak nie lubią tak się pokazywać, nie?
Właśnie.
A moja to jest taka naprawdę bardzo odważna, nie? Pokazuje się w internecie.
Tak, tak, tak.
Ona jest taka naprawdę z jajem. Masz jaja?
Mam dwa jaja.
Ma jaja, a jest kobietą, naprawdę. Doskonale, bo to jest kolejne pytanie. Jak się poznaliśmy? No, pamiętasz?
Tak, tak, poznaliśmy się w tym kinie na filmie Naćpany Szachista.
O tak.
Pamiętasz?
O tak, najlepszy film.
Na pierwszej części.
Tak, on był taki, on był naćpany i był szachistą, no, masakra.
Tak, tak, to bardzo podobne do nas.
No.
Też naćpany.
Ale jak on wtedy zrobił to szachmat, pamiętasz?
Tak, tak, to było wspaniałe, wspaniałe.
Jak on zrobił szachmat i wszystkich zagiął, nie? No. Ale mi się wydaje, że on był takim najlepszym szachistą, dlatego że właśnie on brał, tak? Ponieważ jest taka nagonka na środki psychoaktywne, ale one właśnie poszerzają świadomość, tak? One zwiększają funkcję mózgu, tak?
Tak, tak, tak.
No, jak ja się naćpam, to ja w szachy też wymiatam, naprawdę. Nawet najlepszych szachistów bym obrał. Raz, dwa, raz, dwa, szachmat, szachmat, naprawdę, ja tak mam.
Ja tak samo właśnie robię cokolwiek. Wcześniej się naćpam. To jest naprawdę mega najlepsze uczucie.
Dobra, kto z nas jest najsłodszy? Kolejne pytanie, kto z nas jest najbardziej uroczy?
Oczywiście, że ja jestem kobietą, jestem z natury słodką niewiastą.
Ja! Oj, ty słuchaj mnie, kochanienka, się bardzo kocham. Ale ja jestem najbardziej uroczy w tym związku.
Nie, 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 wcale nie jesteś uroczy. Ale tak się kochamy, prawda?
Spójrzcie.
<laughs>
Hej, tak się kochamy. Ale naprawdę jestem najsłodszy. No spójrzcie w te słodkie oczka. A ty to co?
Nawet, ale pokaż swoje...
Ja mam...
Czemu ty w ogóle okulary nosisz, powiedz mi?
Bo jest tutaj bardzo słonecznie, a pod wpływem narkotyków mam światłowstręt.
Jak to? A zdejmij te okularki, no pokaż się.
Nie, wolę nie pokazywać moich oczu.
Ach, ty masz takie piękne, maślane oczy, no proszę, niech cię blask słońca nie zamroczy, no pokaż te oczęta, nie bądź pogięta, no proszę cię, pokaż te oczęta, pokaż te.
Dobrze, więc pokażę to oczęta.
Dobrze, pokażę.
Bardzo proszę. Tak tylko mogę.
A, szkoda. Dobrze. Kto z nas jest mądrzejszy?
Oczywiście, że ja, moja wiedza i mądrość są najwspanialsze na świecie.
A, no tak, tak. Ty jesteś najsłodsza, najmądrzejsza.
A ty jesteś najgłupszy, najbrzydszy. <laughs>
No nie, słuchaj, słuchaj. To nie tak miało wyglądać, tak? Nie tak miało wyglądać. Rozumiesz, słuchaj.
Ale to są serio, czy nie?
Nie, przestań, przestań, nieważne. Dobrze, wszystko jest dobrze, jesteśmy z powrotem, kochani.
Ale to się jakoś tak tutaj teraz
Troszkę się ostro, nie wiem. Kamera też się chyba naćpała, nie wiem. Dobrze, wszystko git. Tło się w ogóle rusza, masakra, <laughs> nie wiem. Rusza się, czy mi się wydaje, czy to halucynacja? Dobrze, faktycznie. Okej, dobrze. Czy poznaliśmy już swoich rodziców? Tak, tak, tak.
Tak, oczywiście.
A powiem ci, to twoja mama to jest troszkę taka dziwna, wiesz. Ona chyba mnie nie lubi. Ona mnie nie lubi.
Dlaczego tak uważasz?
No nie wiem, nie wiem. Cały czas na mnie tak fuczała.
Może dlatego, że cały czas jesteś naćpany i utrudniony jest kontakt z tobą logiczny.
A ty nie?
Ale po mnie tego tak nie widać, jak po tobie.
No dobrze, dobrze, dobrze. Czy planujemy zamieszkać razem? No chyba tak, nie?
Tak, właśnie już planujemy tak za około 10 lat, jak uzbieramy wystarczającą ilość pieniędzy.
Powiem ci, ja bym chciał wrócić do Rosji. Do Rosji, ponieważ tam są moje korzenie, naprawdę. Tam się wychowałem i tam są moje rodzinne korzenie w tej Rosji. I ja bym chciał z tobą wrócić do Rosji. Co ty na to, żeby wrócić do Rosji? Dobrze? Cieszysz się, uśmiechasz się. To dobrze, do Rosji wracam. Ponieważ ja się wychowałem w Rosji, tak? Kiedyś byłem tajnym agentem ZSRR, pamiętam ZSRR. I tam musimy wrócić do tej Rosji. Do Rosji, tak, do Rosji, dobrze.
Tak, do Rosji.
Dobrze, teraz tak.
Moskwy.
Kolejne pytanie. Czy próbowałaś moich dopalaczy, wypalaczy?
Tak, spróbowałam. To mnie aż wypaliło, jak je spróbowałam. Były tak mocne, jak mocna jest ta pięść.
I jak mocny jest nasz związek?
Nasze uczucie.
Aha.
A.
<laughs>
Ale powiedz mi, kochana, próbowałaś dopalać Aleluja, tak? Najlepszy jest, prawda?
Tak, on był najwspanialszy i najlepszy.
Najlepszy, najlepszy. Dobrze, doskonale. No tak, jaki jest, o, musisz zgadnąć, jaki jest mój ulubiony kolor? A ja muszę zgadnąć twój, mój ulubiony kolor.
Kolor, jaki kolor?
No biały, bo to jest kolor kokainy. Jak nie wiedziałaś?
Faktycznie.
A twój ulubiony kolor to chyba różowy, dlatego mam różową podkładkę.
Tak.
Doskonale.
Różowy.
Dobrze, następne pytanie. Jaka była, chwila, muszę to rozczytać. Jaka była nasza najlepsza randka? Najlepsza randka.
Najlepsza randka nasza była w Kokainowie na zachodzie Polski. To jest cudowne miejsce dla takich ćpunów jak my.
No tak, ale to było super, naprawdę. Musimy tam się kiedyś znowu wybrać.
Wspaniale, to było cudowne miejsce.
Naprawdę.
Musimy, kochany, musimy.
Musimy tam kiedyś może zrobić zlot z fanami nawet, naprawdę. Musicie odwiedzić Kokainowo, to jest po prostu genialne miejsce, naprawdę. Cudownie. Co chwilę popycham to tło, albo ono mnie popycha, nie wiem jak to działa. Dobrze, następne pytanie. Jakie jest, musisz znowu zgadnąć, moje ulubione jedzenie?
Kokaina?
Ale to nie jest jedzenie.
Prawdopodobnie. Nie wiem co.
Tak?
Nie wiem.
Ja najbardziej lubię chrupać ciebie, kochana. Nie?
A, tak, faktycznie.
<laughs> A powiedz mi, a jakie jest twoje ulubione jedzenie? Chwila. Nie wiem, parówki?
Tak, berlinki.
Berlin.
Najlepsze z indyka.
O tak, no z indyka, no. Dobrze. I następne pytanie. Kto z nas jest najładniejszy? Pewnie znowu powiesz, że ty.
Tak, oczywiście. Nie ma nic lepszego niż ja. On w niczym nie jest tak dobry jak ja. Ja przyćmiewam go moim kokainowym, naćpanym usposobieniem.
Przepraszam, że niby co?
Gdyby nie ja, byłbyś taki pusty jak zero. Ja sprawiłam, że stałeś się w końcu kimś.
O, kochana.